Jeżeli ktoś chce krytykować, to niech to zrobi sam.
Sasina zesłano na wschodnią Lubelszczyznę.
Sędzia nie powinien angażować się w życie polityczne.
Dziękuję za te 50 lat walki o niepodległość.
Dobrze, jakby jeszcze ktoś do buzi wziął.
Dziękuję za kraj, w którym żyję, w imieniu moich dzieci.
Szczepienia mogą wywołać różne reakcje organizmu, nie wiemy tego.
Czasem mam uczucie, że już wszystko jest kłamstwem i nic nie ma znaczenia.
Ja się czuję, jakby ktoś na mnie srał.
Do pracy zabieram się już dziś.
Polityka to nie jest czerwony dywan w Hollywood, gdzie się chodzi i wygłasza dobrze brzmiące zdania.
To dla mnie wielki zaszczyt móc was reprezentować.
W polskich szpitalach dalej zabija się dzieci.
Wybory są 10 maja, więc do tego czasu będziemy gotowi.
Cześć. Dzisiaj oddaję władzę w ręce ludu i daję wam pod głosowanie, na kogo stawiacie na dzbana roku. Przedstawię wam kilka osobowości ze świata, no oczywiście PiS i ludzi z PiS-em powiązanych. Mam kilka fajnych kwiatków i moimi osobistymi faworytami to jest minister Czarnek, tak się chyba nazywa, i pani Godek. No ale możecie też dawać swoich kandydatów, których tutaj nie umieściłem. Po prostu wybierzmy dzbana roku. Pierwszym kandydatem będzie pan Fogiel. Pewnie się dziwicie, czemu Fogiel bezkrytycznie, w sposób wręcz groteskowy przyjął stanowisko szefa komórki międzynarodowej w aparacie zorganizowanej grupy PiS. A dlaczego? A już tłumaczę. Praca piekarza, jak wiecie, jest ciężka. Trzeba wstawać o drugiej, trzeciej nad ranem, nosić ciężkie wory z mąką, mięsić ciasto, porcjować, ważyć przy gorącym piecu, co zwłaszcza w lecie jest pewnie uciążliwe, a na koniec jeszcze pozamiatać warsztat szefa. I to wszystko za marne pieniądze, jakie może liczyć czeladnik piekarniczy, nawet mając dobrego szefa. A tak wystarczyło znaleźć sobie patrona, ubrać garnitur i gorliwie, bez szemrania odtwarzać przekaz dnia. W zasadzie kariera podobna do drugiego zasłużonego młodzieńca, który zamiast aptekę i uczyć się zawodu wybrał inną drogę. <clears throat> Zdobył swoim staraniem takie uznanie starszego pana, że wręcz oszalał na jego punkcie. Tak w ogóle też to i kazał bić medal ku czci swojego pupila. Pewnie zastanawiacie się, kto to jest, nie? A pewnie pamiętacie Miśka. Także nie miejcie złudzeń, dopóty nie usuniemy siłą tej patologii władzy, dopóki generałowie, dyplomaci będą stać na baczność przed takimi urzędnikami, nazwijmy to wyższego szczebla. Dziwię się tylko generałom, bo dyplomaci są z natury grzeczni i niewybredni, ale generałowie? Kandydatem numer 2 jest oczywiście nasza wspaniała narodowa TVP. O niej by dużo mówić, dużo pisać, ale dam jeden przykład. Wiadomości wypuściły w trakcie żałoby po zabójstwie prezydenta Adamowicza obrzydliwy materiał propagandowy, zrzucający winę za sianie nienawiści na opozycję. A ja bym wam przedstawił tutaj, jak wygląda rzeczywistość i jak naprawdę powinien wyglądać ten materiał. Zobaczcie.
Ten apel to jasny przekaz, że przemoc nie ma barwy politycznej. Apel bardzo ważny, bo niestety w przeszłości nie brakowało zbyt mocnych słów.
Tego najgorszego sortu Polaków.
Nie można się zgodzić na agresję w polityce w żadnych barwach politycznych. To trzeba bardzo mocno podkreślać i przed polską klasą polityczną stoi teraz bardzo trudny egzamin. Egzamin z solidarności.
Egzamin, którego w przeszłości niestety niektórzy politycy nie zdali.
Cała Polska z was się śmieje.
A takie słowa nie mogą się powtarzać.
Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata.
Macie mordy, tak jak prezes powiedział, zdradzieckie mordy.
Szczególnie jeśli chodzi o różnice zdań i poglądów.
Ani krzyk, ani jęczenie, ani wycie, niczego nie zmieni. Jest wycie? Znakomicie.
Takie wypowiedzi powinny być marginesem.
To sytuacja, która nie powinna mieć miejsca, ale też ich rozumiem.
A w ostatnich latach padają nawet z ust byłych prezydentów.
Panie, nie spieprzaj pan, o to pan.
Czy innych osób uważanych przez niektórych za autorytety.
Ktoś podchodzi i daje jej z liścia i bardzo piękny gest, honorowy, zgodny z polską tradycją.
Dlatego dziś o co apeluje i prezydent, jak i premier, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, w obliczu tej straszliwej tragedii powinniśmy być wszyscy razem zjednoczeni przeciwko przemocy i solidarni.
Teraz kandydat numer 3, pisowski funkcjonariusz TV PiS. Biegał ulicami za Adamowiczem po posiedzeniu komisji śledczej i krzyczał na niego, kim był Paweł Adamowicz na liście klientów Amber Gold. Nie wiem, czy to wszyscy pamiętacie, ale puszczę wam potem filmik. Sprawdziłem te bzdury i powiem wam tak, nie było żadnego Pawła Adamowicza. To są po prostu były podłe kłamstwa i zwykłe zaszczuwanie przez pisowską telewizję. Człowiek jeden z kilkudziesięciu tysięcy klientów o nazwisku Adamowicz był z drugiego końca Polski. Nie miał nic wspólnego ani nie był spokrewniony z Pawłem Adamowiczem. To było instytucjonalne niszczenie po prostu Pawła Adamowicza. Opluwanie, jak wiecie, zakończyło się zamordowaniem prezydenta, który w więzieniu naoglądał się szczujni TV PiS. I efekt był jaki był niestety.
Chcemy wiedzieć, kim jest Paweł Adamowicz na liście klientów Amber Gold. Panie prezydencie, możemy z panem wracać do Trójmiasta. Te same pytania powrócą. My musimy wiedzieć, dlaczego pan wspiera przestępczość w Gdańsku.
Teraz kolej na kandydata numer 4 Niedzielskiego i w ogóle Ministerstwo Zdrowia. Być może nie wszyscy o tym wiedzą, no bo raczej tego nie mówią.
na mediach ogólnych, ale wyszło na jaw, że NFZ wcisnął Warszawskiemu Uniwersytetowi Medycznemu szczepionki, bo traciły ważność. Tu chodzi o głośną aferę, co się rzekomo 18 celebrytów zaszczepiło. Przedstawiciele NFZ jednak kontaktowali się z Warszawskim Uniwersytetem Medycznym w sprawie nagłego wykorzystania rozmnożonych szczepionek. Z najnowszych ustaleń RMF-u wynika, że uczelnia została poproszona o pomoc w jak najszybszym zużyciu preparatów. W drugi dzień świąt, czyli 26 grudnia, przedstawiciele NFZ kontaktowali się m.in. z szefami placówki Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w sprawie awaryjnego wykorzystania rozmrożonych szczepionek. Już wtedy była mowa o szczepieniach osób poza grupy zero. W rozmowie pojawiła się prośba o szybsze zamówienie partii szczepionek. Chodziło o już rozmrożone dawki, które zmarnują się w ciągu 5 najbliższych dni, jeśli nie zostaną zużyte. Miała też paść deklaracja, że ze względu na pośpiech oraz okres świąteczno-noworoczny, kiedy część personelu medycznego jest na urlopach, możliwe będzie szczepienie rodzin medyków, pacjentów, a nawet znajomych. Potwierdzeniem tych informacji są m.in. wiadomości SMS 26 grudnia zaraz po kontakcie ze strony NFZ-u. Zostały przesłane przez szefową jednej z placówek do osób decyzyjnych na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Do Centrum Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego trafiło 450 dawek, z czego 375 dopiero 30 grudnia rano, więc na ich wykorzystanie pozostało zaledwie 2 dni. No ale oczywiście nie byłoby inaczej, jakby minister zdrowia i cały PiS nie szedł dalej w zaparte. No ale cóż, to jest cały PiS. Zresztą dam wam tutaj fragment z konferencji prasowej Niedzielskiego. Oni nie potrafią się przyznawać do błędów. Do tego trzeba mieć jaja.
Szczepionych i listy osób, które były w rzeczywistości zatrudnione, Stwierdziliśmy, że na 450 dawek przekazanych do szpitala i co łączyło się z zaszczepieniem 450 osób, blisko 200 osób, czy 200 osób było niezatrudnionych, czyli były to osoby spoza personelu medycznego i niemedycznego szpitala. Czyli nie mówimy tutaj o jakiejś skali marginalnej, tylko blisko połowa tych osób, które zostały zaszczepione, nie była w ogóle w żaden sposób w relacji zatrudnienia w szpitalu. Oczywiście część z tych osób to mogą być przedstawiciele bądź to właśnie rodzin personelu, bądź pacjenci, ale niemniej jednak widać, że tutaj ta liczba stanowi bardzo poważny udział. Szanowni Państwo, to są nieprawidłowości, które wskazują na złą organizację, nierzetelność, na nieprawidłowości, dlatego też musi pojawić się kara. Kara w przypadku kontroli prowadzonych przez Narodowy Fundusz Zdrowia jest mierzona jako 50% środków przekazywanych za dany okres. To będzie potrącone przy okazji najbliższej faktury. Ta kwota kary na tą chwilę wynosi blisko 350 tysięcy złotych. Uczelnia medyczna, uczelnia, która jest odpowiedzialna za kształcenie, ale również za kształtowanie postaw młodych ludzi, młodych lekarzy, stała się miejscem, w którym doszło do tak drastycznego nadużycia władzy. Bo tutaj mówimy o nadużyciu władzy, które polega na tym, że znajomi, że osoby, z którymi ma się pewnego rodzaju relacje, są zapraszane bez kolejki, bez żadnych uwarunkowań, bez żadnego powodu w gruncie rzeczy do tego, żeby zostać zaszczepionymi. Oprócz tego, że mamy tutaj do czynienia z takim ewidentnym złamaniem standardu etycznego, to warto też przeanalizować sobie, jak działa się ta historia w tych tygodniach poświątecznych. Najpierw zaczęły pojawiać się głosy wypierające. Pan rektor WUM-u, profesor Gaciong, stwierdził, że o całej sytuacji nie wiedział. Następnie w sieci zaczęły krążyć zdjęcia pana profesora witającego jednego z aktorów, co było ewidentnym zaprzeczeniem tej tej wypowiedzi na briefingu prasowym rektora. Z drugiej strony słyszeliśmy o akcji promocyjnej. Akcji promocyjnej, która, można powiedzieć, toczyła się incognito, bo osoby, które ponoć były do tej akcji zaproszone, tak jak weryfikujemy i weryfikowaliśmy to w trakcie drugiej kontroli zleconej w Uniwersytecie Warszawskim, nie znaleźliśmy żadnych śladów umów, żadnych śladów zobowiązań związanych z tym, że była to akcja promocyjna, a proszę pamiętać również, że te akcje promocyjne nie mogą być robione na własną rękę. Tutaj my odpowiadamy za akcję promocyjną i absolutnie wszystkie takie kroki powinny być wykonywane w porozumieniu z rządem, bo jest to akcja realizowana przez rząd. Więc ani nie było żadnej dyskusji, żadnej rozmowy o współorganizacji takiej akcji promocyjnej, ani tak naprawdę nie ma żadnego śladu dokumentu, że taka akcja promocyjna miała w ogóle miejsce. Panie profesorze, zwracam się tutaj do profesora Zbigniewa Gaciąga, rektora Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Są takie sytuacje, kiedy człowiek odpowiedzialny nie może unikać tej odpowiedzialności. Musi tą odpowiedzialność wziąć na siebie i właśnie tym wzorem i przykładem pokazać innych, że w trudnych sytuacjach również trzeba mieć pewną umiejętność zachowania się, umiejętność pokazania odwagi cywilnej. Napisał pan w swoim oświadczeniu, że działalność uniwersytetu jest oparta na uniwersalnych wartościach, a w szczególności na poszanowaniu praw człowieka, dążeniu do prawdy, szacunku dla wiedzy, umiejętności i rzetelności. To pan jako rektor powinien bronić tych wartości, powinien świecić przykładem. Dlatego kierując się i tym cytatem, ale też ogólnie pojętym oczekiwaniem, chcę powiedzieć, że moje oczekiwanie w tej sytuacji jest jedno. Nie widzę możliwości współpracy z władzami uniwersytetu w takiej sytuacji. Nie można rozmiękczać tej sytuacji, jej racjonalizować. Dlatego moim oczekiwaniem jest dymisja rektora Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego.
Tu jest takie pytanie po tej konferencji pana ministra. Czy minister może aż tak kłamać? Czy w ogóle chociaż jedną rzecz pisowcy są w stanie zrobić dobrze?
I powiem wam tak, jeśli za parę osób zaszczepionych poza kolejnością pisowscy aparatczycy domagają się dymisji rektora Akademii Medycznej, to w ich skali wał z respiratorami, wyborami za 70 milionów, dotacjami dla Rydzyka czy Antonowem pełnych maseczek bez certyfikatu, gdzie sam lot samolotu kosztował 12 milionów, powinno się natychmiast winnych rozstrzelać i to bez sądu, bo jak wszyscy wiedzą, PiS nie lubi sądu. No i już tak na koniec moi dwaj faworyci. Pierwszy to Przemysław Czarnek. Jak pewnie wiecie, uparcie broni dziedzictwa Jana Pawła II i chce, by młodzież inspirowała się naukami papieskimi. Tak się zastanawiam, czy obrona księży pedofilów zostanie uznana za element polskiej tożsamości. Nie wiem, czy wiecie, Czarnek chce uczyć dzieci o seksie z encyklik papieskich. Wiecie co, no pierwotnie myślałem, że to jest fake news, ale i tutaj na razie trzy kropki. Znalazłem poradnik dla młodzieży Seks według Jana Pawła II. I chciałbym wam tu przedstawić kilka cytatów, o czym teraz będą uczyć młodzież. Gdy minister edukacji narodowej zapowiada, że młodzież ma się uczyć seksualności z pism Jana Pawła II, zatkało mnie, autentycznie mnie zatkało. Postanowiłem sprawdzić, jakie treści kryją się w naukach papieża i jak najlepiej przekazać je nastolatkom. Przejrzałem poradnik dla młodzieży Seks według Jana Pawła II Cię wyzwoli, autorstwa Magdaleny Siemon. I tutaj książka rozpoczyna się od informacji, że teologia Jana Pawła II w oryginale dostępna w dziale Mężczyzna i kobieta stworzył ich, jest wymagająca, więc autorka zaprasza do przyswojenia tej wersji light. Spróbuję wam opowiedzieć ją prostymi słowami, nie zatracając się mądrości i głębi, obiecuje Siemon. I tu mam dla was kilka takich głębokich mądrości, cytatów, zdjęć.
No i oczywiście nie może zabraknąć Kai Godek. Pewnie widzieliście, słyszeliście, w środę była rozprawa w sprawie obrazy Bozi z tęczową aureolą. No i Kaja Godek oczywiście musiała się pojawić, no i pojawiła się z majtkami koronkowymi na twarzy. No bynajmniej tak to wyglądało. W takiej maseczce pojawiła się w sądzie. W środę rozpoczął się proces aktywistek strajku kobiet oskarżonych o obrazę uczuć religijnych. Kobietom grozi <laughs> 2 do 2 lat więzienia. W roli oskarżyciela posiłkowego w sądzie pojawiła się Kaja Godek, a jakżeby inaczej. Uwagę osób obecnych przykuła jej maseczka, która w całości została uszyta z koronki. Przyszła z koronkowymi majtkami, które założyła na twarz. Kaja Godek zasłynęła przede wszystkim jako twórczyni pomysłu dotyczącego zaostrzenia prawa aborcyjnego w Polsce, skąd się wzięły też te wszystkie protesty. Ta prawicowa działaczka znana jest z wielu kontrowersyjnych gestów i wypowiedzi, a ostatnio wygrała w plebiscycie na biologiczną bzdurę roku za tezę, iż nie ma czegoś takiego jak orientacja seksualna. Tym razem kontrowersje wzbudziły nie słowa, ale nietypowe materiały zasłaniające jej usta, które Godek założyła na rozprawę sądową aktywistek LGBT w Płocku. Maseczka działaczki w całości była wykonana z koronki i zdaniem obecnych na sali wyglądało to, jakby miała po prostu majtki koronkowe na twarzy.
Sąd upomniał Kaję Godek, że osłonę co chwila jej się zsuwa, <laughs> za duże stringi pewnie miała. Ona stwierdziła w odpowiedzi, że jest zwolniona i nie musi nosić maseczki. Godek, zakładając tą pseudomaseczkę, to w jej przypadku po prostu pokazała, że nie ma różnicy między gębą a dupą. Jedno chyba z zabawniejszych sytuacji w tym sądzie było pytanie Godek do Elżbiety Podleśnej, czyli tej pozwanej. I Godek się jej pyta, czy ma świadomość, że czyny homoseksualne według nauczania Kościoła katolickiego są najcięższym grzechem i wywołują o pomstę do nieba. Tak, ona to się w sądzie pytała. Nie wiem, czy to był sąd cywilny, czy sąd kapturowy, no ale takie pytania były zadawane w sądzie. Nie ulega wątpliwości, że Godek, zakładając to majtki koronkowe na gębę, pokazała pogardę wobec państwa polskiego, sądu, wobec Polaków. Że jest po prostu kpina z tej pandemii i innych ludzi. Jej maseczka ochronna działała tak samo jak stringi na dupie. Po prostu się w głowie nie mieści, co ta kobieta robi.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I.
M.
M.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja, co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
No jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego?
Tu.
M?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
I tak już na koniec jeszcze dwóch kandydatów, tak mi wpadł w ręce, także też myślę się nadają. Zobaczcie sobie, tu już nie będę ich komentował. Także głosujcie, wybierajcie, dodawajcie swoich, a ja wam standardowo dziękuję bardzo za oglądanie, komentowanie, subowanie i że jesteście. Trzymajcie się, miłej soboty i niedzieli. Cześć!